Strony jak jest
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale.
coś tam trzeba robić, czas, nie biegi i tak dalej, to jak chcecie, żeby komuś opomnieć czy coś, to jeszcze szybko No.
Dzisiaj Liga D T S Grand Prix Miami. Dziś przedstawiam was odcinek w trochę innej formie, bo yy, jestem chory, tak, rozchorowałem się, dlatego niezbyt jestem w stanie mówić, co może zresztą teraz słyszycie, no brzmię jak, jak chory człowiek, tak, Brz- niezbyt fajnie brzmię, więc to nie będzie miłe do słuchania, jakbym przez cały, cały czas gadał i mówił,
Bo na to są koleje.
Dobra, F dwa jesteś?
co się na bieżąco dzieje. Też nie za bardzo mi się chce to robić, bo dla mnie, no mówię, mam zatkany nos, uszy, wszystko i mi się ciężko mówi.
Dobra, czemu Ale raczej będą.
Dlatego przedstawiam wam dzisiaj odcinek w troszkę innej formie. Skupimy się bardziej na tym, co mówiłem na live. Nie będzie jakby w tle mojego głosu, nie będę na bieżąco komentował to, co się dzieje. Dam wam jakby suchy wycinek najlepszych momentów z tego wyścigu. Podczas live'a też byłem chory, także mój głos i tak nie będzie idealny, ale był on troszkę lepszy niż jest teraz. Generalnie, no co, no zapraszam was na wyścig i jeszcze coś dodam od siebie na końcu. Jadę już jadę, nie wyprzedzaj.
Nie, ja nie wyprzedzam, bo na, nie można wyprzedzać na kwalach, jak cię ktoś nie puszcza.
Ale sobie miejsca dużo z przodu zrobię. Dobra, Vive la Red Bull. Ale ciulowo. O Jezu.
Jezu, za Baxterem. Tonem. Dobra, zaczynam pomiarowe ostatnie.
thirty seconds left in the session.
Ni chuja nie zdążę. A, szkoda.
Ale zjebałem, plus dziesiąte. Oj. Koniec. Mogę się wycofać, jak tutaj jest pusto.
Ta. Ja pierd...
Ferrari jedno.
Czasem najgorsze są, nie mogę wjechać na wtedy na swoje pola dobrze.
No.
Dobra, dogrzany.
Ja fioletowe.
Superb parking there, mate. Let's make sure we get the edge of the surrounding drivers as the lights go out.
No.
A, prezes na medach. Teraz zobaczyłem.
Okay, so that's the rest of the grid forming up now. Be patient.
Dobra, powodzonka, mordo.
Powo, powo, powo.
Leci.
Byle się nie rozdupić, co nie? O Jezu, prezes tu... O, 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 o. Sorry, tam mnie Ferrari popchało. Ale młyn.
Byś widział, co Shark zrobił, to jest kryminał, nie? Ja już na pierwsze miejsce wychodziłem.
Ja też. To nie i tam mnie też jakiś Ferrari popchało. A za mną jest progracz. Uważaj, progracz tutaj od wewnętrznej. Będzie coś niebezpiecznego na pewno robił. Jezu, tu nie wyprzedzę.
All right, let's focus now for the rest of the race.
No autentycznie, wszyscy na hardach. O, Progracz jak wydupił w ścianę. Tam mogą być uszkodzenia.
Ogólnie szykuj się, może być safety car, Black King z Kiełbasem walczył ostro.
Dobra.
Teraz nie wiem, z kimś innym.
Dobra, tu jadę spokojnie, oszczędzam oponki. No, kurde, Progracz.
Green flag.
Całe szczęście, że mi się nic nie stało. Progracz we mnie wjechał, co nie? Jak ja jechałem sobie w linii prostej, walnął mnie w ścianę. Znaczy siebie, siebie walnął w ścianę, nie mnie.
Gap to your teammate behind is
Tamto zdarzenie to było tylko i wyłącznie moja wina. Sorry Progracz, jeśli to oglądasz. Nie wiem, czemu tak zareagowałem. Wydawało mi się, że na mnie wjechałeś, a teraz zmieniłem tor jazdy na prostej.
six point five seconds.
Tak mi się wydaje, no nie wydaje mi się, żeby tam to była. O, tu jakiś chyba kontakt był.
You're pulling out a second a lap on the car behind. Really good stuff.
Jezu, już myślałem, że mnie będzie na szykanie wyprzedzał. Wcześniej. Oj, cholera, wypadłem z D R S-u. No to po mnie.
Jakie masz zużycie hardów?
E, siedemnaście.
Okay, clear.
Też siedemnaście, no prawa osiemnaście akurat.
O, pierwszy warning.
Good job. Nice overtake. Of tenths a lap.
Wow, prezes poleciał.
Green flag.
Kurde, w D R S się nie załapałem.
Zaraz się załapiesz.
Iż.
Tak.
O! O, wyjechałem.
Ale obrażenia?
Bez, bez.
E.
Ale kurde, ciężko wycofać.
A, widzę teraz na torze, że stoisz, no. Ale Lipton, a już, już mnie zarzuciło.
Ej, i drugie, ostrz... drugie ostrzeżenie dostałem. Ty gówno.
Zajebało mnie na początku okrążenia i z trzech sekund zrobiło się dwa dwieście.
A, ja jedenaście sekund straty do Aston Martina. Potrzebuję safety cara w jakimś dobrym momencie.
Teraz najlepiej by ci się przydał, zanim
Nie.
No issues with tyre wear
zjedziesz do boksu.
No tak, tak.
for now. Keep taking care of them. In this lap, in this lap, push now.
Kurde, jakiś tam jak się broni dobrze.
Ale jedzie na pełnej trakcji jak nic. Przy tych, przy tych e, oponach zużytych gość ma gaz wciśnięty na łuku na maksa.
Hmm.
Indywidualny błąd teraz, nie?
Hmm. Ja zjeżdżam.
No tak, no bo teraz to bez sensu już jest czekać, nie? Ale masakra, dwadzieścia jeden kara?
Perfect job from you and the crew there, mate. We're delighted with that.
Łukaszek wziął softy, odważnie, bo one tu po sześciu okrążeniach już żygają. Teraz trzeba pamiętać, że trzeba rozgrzać.
That was our last stop.
A ty softy bierzesz?
No more scheduled pit stops.
Nie, nie.
Let's go.
Teraz będzie safety car, to się zabije. To zwisał z żyrandola.
W TikToku gdzieś to było.
Tak, jest ten trend. Będę zwisać z żyrandola.
No. O właśnie, coś mi się to znajome wydawało.
Dobrze, nikt za mną nie jedzie, to mogę oponki rozgrzać. Dobra, wezmę go. Jezu, prezes, jest szybki. Idziemy po Baxtera. Szykuje się wyścig bez S C, nieźle.
Nawet bez V S C.
No.
A myślałem, że to kiełbas na początku. <laughs> Ja mówię, o!
Kurde.
Ale nie.
Teraz właśnie jestem w stanie.
Okay, good work. Great pass.
Dobra, i przed Baxterem.
O, widzę cię.
Okay, gap to the car ahead is
Siemanko.
Siema, siema.
nine point zero seconds.
I tutaj już chory Cibor powraca dzień po wyścigu. No jak widzieliście, nie był to udany wyścig, nie wyszedł mi on. Brak tempa przede wszystkim, ale też to, że no nie udało się złożyć drugiego kółka w kwalifikacjach, a mogłem się tam troszeczkę poprawić. Troszeczkę, bo tak jak mówię, tempa za dobrego nie było w tym wyścigu, na tym torze.
Widzimy Szarka Gruby, drugi Black,
E, w dodatku mm, byłem chory, niezbyt dobrze mi się jechało.
ja na czwartym miejscu, szósty Cibi, siódmy Bakti, ósmy Red,
Wiem, że brzmi to, jakbym szukał wymówki, ale tak nie jest autentycznie.
dziewiąty Nukaśny.
Gorzej mi się jechało, zastanawiałem się, czy w ogóle jechać ten wyścig, ale stwierdziłem, no pojadę, dojadę, zawsze jakieś punkty będą.
O, zmiana jedna.
No ale nie jechało się najlepiej, też to tempo, no tak jak mówiłem, nie było idealne, a szkoda, bo no dzień wcześniej jak trenowałem, to było, ale zniknęło dzień wyścigu, zniknęła pewność siebie na tym torze, nie byłem w stanie na przykład przejechać tak fajnie pierwszego sektora, jak to robiłem dzień wcześniej.
Sporo graczy gruby wypadł, i tak to się prezentuje.
Nie wiem, co się stało, nie wiem, czemu tak się stało, no ale no trudno, tak było, tak jest, no i w kwalifikacjach tylko P sześć, potem, no co, to, że nie byłem w stanie walczyć o top trzy, to zadecydowało czyste tempo, którego u mnie, tak jak już mówiłem parę razy, nie było.
Oj, będą, będzie podsumowanie na pewno na pewno. I z góry zapraszam do Ruoponina, Twitcha, Biegu.
No a to, że nie walczyłem z Radem i Aston Martinem, to tylko dlatego, że popełniłem ten błąd,
W komentarzach.
Niestety trzeba z tego chociaż.
którym był spin. I musiałem odrabiać straty, gdyby nie ten spin, to prawdopodobnie byłbym w stanie z nimi walczyć, chociaż oni też mieli lepsze tempo ode mnie, bo Rado, tak jak widzieliście, na hardach mi odjeżdżał.
Zrobiłem. Wchodzimy do lobby, żeby mieć
Tak prezentują się ostateczne wyniki, które teraz macie na ekranie. E, klasycznie po pełną tabelę konstruktorów i indywidualną zapraszam na fanpage ligi D T S, który jest w opisie. Zapraszam w ogóle do sprawdzenia tego opisu i moich wszystkich social mediów.
Lepiej ten dźwięk ogarnąć.
Za tydzień Kanada połączona z Japonią. Przygotuję się, będę miał dobre tempo i jestem pewny, że jadę tam po komplet punktów i jadę wygrać. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, miłego dnia, cześć!